Cześć, z tej strony Agata Jasińska. Jestem psychodietetykiem i prowadzę markę Szczęście od kuchni i pod taką nazwą możesz mnie znaleźć na stronie internetowej, jak również na social mediach. Na co dzień pracuję z klientkami, które trafiają do mnie po to, abym wspierała je w budowaniu zdrowej relacji z jedzeniem, w lepszym odżywianiu, w odchudzaniu. I coraz więcej klientek, które do mnie trafia, mają jakieś cechy ADHD. Dlatego postanowiłam nagrać cykl podcastów, cykl odcinków mojego podcastu, po to, aby troszeczkę przybliżyć Ci ten temat. I poprzednio już nagrywałam o tym, jaki jest związek pomiędzy właśnie ADHD a otyłością. Było też o tym, jak schudnąć z ADHD, czy właśnie diety restrykcyjne się sprawdzają, czy nie. I jak również jaka jest ta najlepsza dieta w ADHD, od czego zacząć. Jeżeli Cię to interesuje, to zachęcam Cię do odsłuchania tych poprzednich odcinków jeszcze, jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś. A dzisiaj będziemy skupiać się na tym, o co chodzi z dopaminą w ADHD i jak zwiększyć jej poziom bez jedzenia. Dlaczego? Dlatego, że wszystko wskazuje na to, że ten związek pomiędzy ADHD a otyłością, czyli fakt, że jednak duży odsetek, nawet do 40% osób, które mają ADHD, doświadcza na przestrzeni życia właśnie otyłości. One mają zazwyczaj niższy poziom dopaminy i w rezultacie osoby z ADHD poszukują aktywności, które będą ten poziom dopaminy zwiększać, aby poczuć się lepiej. I to niesie ze sobą ryzyko właśnie przejadania się, głównie ultra przetworzonym jedzeniem, na przykład słodyczami, które są łatwo dostępne i one jakby szybko wpływają na dopaminę i tworzy się tutaj taki nawyk, który sprawia, że można powiedzieć, dostarczamy sobie, to jest pewne uproszczenie, ale dostarczamy sobie dopaminę właśnie poprzez wysokosmakowite jedzenie. To oczywiście prowadzi do nadwagi, otyłości, chorób różnych dietozależnych. No więc oczywiście osoby w którymś momencie się orientują, że to już jest taki nawyk, który nie jest dobry dla danej osoby, no ale ponieważ jest to nawyk silny, no to trudno jest go oczywiście zmienić. I jeżeli sobie pomyślimy o tym nawyku właśnie przez pryzmat tej dopaminy, no to możemy powiedzieć sobie, ok, to skoro takim źródłem dopaminy dla mnie jest to wysokosmakowite jedzenie, a nie chcę korzystać dalej z tego źródła w takim stopniu, w jakim do tej pory korzystałam, no to co mogę zrobić innego? No bo jeżeli jedzenie pozostanie tylko jedną z opcji, I okej, niech ono będzie jedną z opcji dostarczania sobie tej przyjemności w życiu, ale to, co jest kluczowe, to żeby jedzenie nie było jedyną przyjemnością w życiu. Jeśli mamy duży ten repertuar opcji przyjemnościowych do wyboru, no to wtedy jest większa szansa, że będziemy prowadzić takie zrównoważone życie, no a odżywianie dzięki temu będzie zdrowsze. I z pewnością, jeśli gdziekolwiek czytałaś, słuchałaś o dopaminie, to na pewno wiesz, że regularna aktywność fizyczna to jest bardzo częsta opcja wykorzystywana do takiego dopaminowego ładowania. Ona pomaga osobom z ADHD podnieść poziom dopaminy, noradrenaliny i to też dodatkowo reguluje uwagę, zmniejsza pokusę zwiększenia i zmniejszy pokusę właśnie zwiększania poziomu dopaminy przez jedzenie, tak? Czyli będziemy regularnie uprawiać aktywność fizyczną, to spowoduje, że będzie łatwiej zapanować nad podjadaniem. No ale nie zawsze jesteśmy w stanie tę aktywność fizyczną wprowadzić. No i znowu to będą tylko dwie opcje, tak? Jedzenie albo aktywność fizyczna. Więc fajnie jest zadbać o dodatkowe źródła i tutaj chciałabym w tym odcinku podzielić się z Wami takim konceptem stworzenia menu dopaminowego. Ten odcinek nagrywam na podstawie też artykułu z magazynu Attitude. Artykuł nosi nazwę Using a Dopamine Menu to Stimulate Your ADHD Brain. Czyli w jaki sposób właśnie użyć tego menu dopaminowego, aby stymulować mózg ADHD-owy. Link wrzucę też w opisie tego odcinka. Ogólnie też tutaj może od razu powiem, że bardzo polecam osobom z ADHD zajrzeć na stronę właśnie www.additude.com, dlatego że tam jest bardzo dużo takiej nowej, sprawdzonej wiedzy na temat właśnie ADHD. A zatem, na czym polega ten koncept menu dopaminowego? Zamiast sięgać po szybkie i łatwe źródła dopaminy, tak, czyli na przykład to smakowite jedzenie, albo też przeglądanie mediów społecznościowych, bo to też jest niestety zmora i wiele osób z ADHD próbuje tutaj ograniczyć te media społecznościowe. One są niestety tak projektowane, żeby właśnie świetnie odpowiadały na potrzeby mózgu ADHD-owego. No ale wiemy, że to jest też kierunek taki, wiecie, z Ze znakiem zapytania, dlatego że od mediów społecznościowych też się można łatwo i uzależnić, a z drugiej strony też często to, co tam oglądamy, to sprawia, że zaczynamy się krytykować, więc warto też od tych mediów społecznościowych odpocząć, bo one też prowadzą do takiego jeszcze większego przebodźcowania, czyli jest to takie pozorne odpoczywanie. Czyli tutaj autorzy tego artykułu mówią, ok, stwórz sobie listę przyjemnych i zdrowych aktywności, które stymulują Twój mózg. Taką listę sama dla siebie. I teraz podzielone to zostało na przystawki, dania główne, dodatki, desery i specjały, tak? Czyli zaczynamy od przystawek. Przystawki to są krótkie aktywności dające szybki zastrzyk dopaminy, czyli coś króciutkiego. I tutaj jakie mamy opcje do wyboru? Minuta podskoków, wypicie filiżanki kawy, posłuchanie ulubionej piosenki, zjedzenie przekąski. Tu dodałabym z uważnością. Kilka ćwiczeń rozciągających lub pozycji jogi, ciepły prysznic, rozwiązywanie krzyżówki, przytulenie psa, 30-sekundowy strumień zimnej wody pod koniec prysznica, śpiewanie piosenki ze znanym tekstem, obserwowanie ptaków w karmiku. To są tylko przykłady i być może jakiś przykład zarezonował z Tobą, a inne być może nie, a może to dało Ci inspirację do tego, żeby dla siebie zrobić taką, na tą listę wpisać coś jeszcze. Także jeśli słuchasz teraz tego podcastu i masz taką możliwość, to weź notatnik albo otwórz sobie notatnik w telefonie i zapisz sobie kilka takich opcji dla siebie. Co mogło być taką przystawką dla Ciebie? Przystawka w tym menu dopaminowym. Krótka aktywność dająca szybki zastrzyk dopaminy. Teraz przechodzimy do dań głównych. Dania główne to są bardziej czasochłonne aktywności, a za to dające dużo satysfakcji. No i mamy przykłady. Gra na instrumencie, spacer z psem, ćwiczenia fizyczne, pisanie dziennika, gotowanie lub pieczenie, praca nad hobby, na przykład haft, szydełkowanie, kolekcjonowanie monet, drzemka, układanie puzli, rozmowa z przyjaciółmi. I jak? Czy coś Cię zainspirowało? Ja tutaj dodam też od siebie, że naprawdę wiele osób z ADHD bardzo lubi takie hobby, które zajmuje ręce, więc właśnie to szydełkowanie, haft, układanie puzli, to są rzeczy, które wiele osób znajduje jako takie, które pomagają.
Wiele osób jakby robi to jednocześnie na przykład coś oglądając albo czegoś słuchając, tak? Po to, żeby zająć ręce, dzięki czemu też nie ma albo jest mniejsza potrzeba tego sięgania po coś do jedzenia. Przechodzimy do kolejnej kategorii, kategoria dodatki. Aktywności, które można wykonywać jednocześnie z innymi, aby uczynić je bardziej stymulującymi. No i tutaj do wyboru słuchanie białego szumu, słuchanie podcastu, zamiana zadania w grę, na przykład ustawienie minutnika i umówienie się ze sobą, jak dużo posprzątam w 15 minut. Praca z włączoną kamerką, czyli to jest takie dublowanie, tak, w Stanach Zjednoczonych jest dosyć popularne, ale u nas też już coraz bardziej. Oglądanie filmików ASMR, to możecie sobie wygooglać i zobaczyć, na YouTubie są takie filmiki, które też mogą właśnie dla wielu osób działać uspokajająco. Słuchanie optymistycznej muzyki, słuchanie audiobooków. Teraz przechodzimy do kolejnej kategorii, kategoria desery, czyli aktywności, którymi łatwo jest przesadzić, ponieważ dają szybki zastrzyk dopaminy, ale nie są zbyt wartościowe. Czyli no tak, to te aktywności powinniśmy traktować jako deser, czyli ograniczać je. No i tutaj będzie przeglądanie mediów społecznościowych, jakieś pisanie na Messengerze z kimś, oglądanie telewizji, granie w gry, jakieś oglądanie programów typu reality show. Także to są takie różne, czasami niektórzy mówią na to odmóżdżacze. I oczywiście warto sobie mieć też to w repertuarze tutaj dostępnych opcji, natomiast no właśnie jako deser, czyli z umiarem. I ostatnia grupa to są specjały, czyli sporadyczne, bardzo satysfakcjonujące aktywności, które wymagają planowania. I takim specjałem może być pójście na koncert, wyjazd na wakacje, wyjście na kolację, pójście do teatru lub na komedię, wizyta w salonie manicure czy masaż. Warto sobie właśnie zrobić taką listę, bo na co dzień, szczególnie jak będziecie w przebodźcowaniu, to po prostu często tam nie ma dostępu do tej kory nowej, tak, do tej naszej najnowszej, myślącej części mózgu i wtedy działają automatyzmy. W momencie, kiedy przynajmniej pomyślicie o tym, że aha, miałam taką listę gdzieś tutaj w notatniku czy w telefonie, co mogę robić, kiedy czuję właśnie to przebodźcowanie albo kiedy czuję, że potrzebuję jakoś się dostymulować w drugą stronę, więc wtedy po prostu zaglądasz i sprawdzasz, co mogę dla siebie zrobić. Więc zapisz sobie te wszystkie aktywności, które poprawiają Ci humor, podziel je sobie na te kategorie, Usuń nierealistyczne opcje, bo to chodzi o to, żeby to była taka lista dla Ciebie wartościowa. No i zobacz, tak? Przygotuj się do realizacji wybranych aktywności. Na przykład połóż sobie, nie wiem, gitarę w widocznym miejscu, aby łatwiej było na niej zagrać, albo strój do aktywności fizycznych gdzieś na wierzchu. I jednocześnie stwórz bariery utrudniające dostęp do mniej wartościowych aktywności, czyli na przykład gdzieś tam zostawiaj telefon poza sypialnią. Jedna z moich klientek na przykład wymyśliła, żeby pilot chować do telewizora w innym miejscu, tak? Czyli żeby właśnie przerywać ten autopilot, żeby dzięki temu, że ten pilot nie jest w tym samym miejscu co zawsze, to będzie szansa na to, że włożysz tam jakąś refleksję i zastanowisz się, czy aby na pewno chcę dzisiaj właśnie oglądać telewizję. No i sobie uatrakcyjniaj tą swoją listę. Spraw, żeby to było zachęcające. Możesz też tę listę też jakoś sobie ładnie przygotować graficznie, albo ją wykleić, gdzieś w widocznym miejscu sobie powiesić na lodówce, czy zrobić zdjęcie takiej grafiki. Także daj sobie czas, żeby wprowadzić i wypróbować te nowe aktywności. I znowu tu nie chodzi o to, żeby nagle wszystko zmieniać, ale chodzi o to, żeby poszerzać ten repertuar tego, co daje Ci tego dopaminowego kopa, żeby to nie było już tylko jedzenie. Dzięki temu Twoje życie też nabierze kolorów i będzie dużo, myślę, więcej tam takiej radości, bo będziesz widziała, że różne opcje są na stole, nie tylko jedzenie albo social media. Często też jest tak, że na przykład postanawiamy sobie, że właśnie wieczorem nie będziemy robić nic związanego z elektroniką, że właśnie nie chcemy dodatkowo jeść. I w związku z tym ja przygotowałam też taki pomysłownik, czyli zbiór aktywności, które mogą pomóc spędzić wieczór bez telefonu, właśnie w takiej formie ładnej, graficznej. Więc jeżeli masz ochotę pobrać właśnie ten pomysłownik, to też zostawię tutaj link do pobrania tego materiału. Tam jest też taki zbiór jakby rzeczy, które pomagają moim klientkom, ale też zrobiłam taki research na grupach osób z dorosłych z ADHD, gdzie ludzie się właśnie dzielili swoimi pomysłami, w jaki sposób spędzają wieczory, kiedy nie chcą właśnie używać elektroniki. No i zrobiła się z tego taka bardzo fajna baza, która myślę, że też może być dla Ciebie inspiracją. I oczywiście szukaj własnych źródeł dopaminy. Tak naprawdę każdy z nas jest inny, możemy się zainspirować, ale jakby dla siebie samych, no często my najlepiej wiemy, co może nam podbić, tak, i pomóc tej podbić tę dopaminę, ale też pamiętaj, żeby eksperymentować, że to nie jest lista sztywna, że tak naprawdę cały czas bądź otwarta, otwarty, żeby sobie dorzucać coś do tej listy, z czegoś rezygnować. Często osoby z ADHD jako dzieci słyszały, że mają słomiany zapał, ale no tak po prostu funkcjonuje mózg ADHD. I dziś koszykówka, jutro siatkówka, pojutrze biegi i to jest okej. Tak po prostu to działa i nikt nie mówił, że to jest gorzej, jest inaczej. Dawaj sobie prawo do tego, żeby zmieniać, eksperymentować, żeby jakby dopasowywać ten świat wokół ciebie do ciebie. To tyle na dzisiaj. Dzisiaj mało jedzeniowy odcinek, ale myślę sobie, że też może być przydatny dla osób, które właśnie próbują jakoś sobie poradzić z tym jedzeniem, przejadaniem się tutaj, mając jednocześnie ADHD. Jeżeli masz ochotę na to, żeby ze mną porozmawiać, rozważasz może wsparcie indywidualne, to zapraszam Cię do tego, żebyś do mnie napisała, napisał. Można zajrzeć na stronę też www.szczęścieodkuchni.pl. Tam w zakładce konsultacje znajdziecie kalendarz, link do umówienia bezpłatnej konsultacji wstępnej i na takiej konsultacji porozmawiamy i ona jakby na pewno jakieś wskazówki też Ci przekaże, a jeżeli będziesz miała ochotę, to oczywiście możemy taką współpracę indywidualną, psychodietetyczną rozpocząć, natomiast ta konsultacja wstępna do tego nie zobowiązuje, więc możesz to potraktować jako też takie wysądowanie, porozmawianie. Ja też zawsze jakby zachęcam do skorzystania, dlatego że współpraca psychodietetyczna, czy jakakolwiek inna terapeutyczna, no tutaj ta relacja jest ważna i dlatego warto też wybrać sobie osobę, z którą czujecie, że Wam jest po drodze, bo no wszystkie badania tutaj mówią, jeżeli też mówimy o terapiach, że metoda ma drugorzędne znaczenie, czy techniki, czy nurt terapeutyczny, a kluczowa jest relacja pomiędzy specjalistą a klientem. Więc tyle, słuchajcie, to już był ostatni odcinek z cyklu ADHD. Nie wiem, szczerze mówiąc, jak się potoczy dalej podcast, nie wiem, czy będę nagrywała kolejne odcinki. Na pewno gdzieś się coś pojawi, ale pewnie znowu z jakąś taką mniej regularną, mniej regularnych odstępach czasu.
Dajcie znać, czy lubicie słuchać. Też jeżeli wolicie poczytać od ADHD, to na blogu, na stronie właśnie Szczęście od Kuchni też o tych tematach przygotowałam artykuły, także jak ktoś woli czytać albo chce sobie przejrzeć jeszcze raz, żeby sobie zrobić notatki, czegoś lepiej sobie zapamiętać, to też możecie zerknąć na bloga, tam też będą te tematy omówione, bo naprawdę uważam, że temat ADHD i otyłości jest totalnie pominięty i wymaga tego, żeby go nagłaśniać po prostu. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie i życzę Ci miłego dnia.